Siema, siema. Witam wszystkich w części dziewiątej. Lecimy. Dobra. Z tego co pamiętam, tak, Mediolan. Tutaj Wenety go atakują. Dobrze. Szpieg sobie siedzi. Rzym. Is murder to us all. Dobra. Dobrze. To mamy tak. Piratów mamy tutaj. Zobaczmy, co będzie z nimi za chwilę. Czy zostaną w miejscu. Mogliby zostać, to wtedy te dwie armie by tutaj ich dojechały. Dobrze, Dalmatium sobie tam radzi. R D A e, się zbroją. Niech się zbroją, jak oni będą walczyć i wyjdą stąd. Tylko że jak ci ich zaatakują, no ale zobaczymy, co to przyniesie. Minus dwa. Minus dwa jest minus trzynaście. Dobra, no zobaczymy. Zobaczymy. Dobra, tyle. Czy my mamy jeszcze z kimś do potradowania? Nie, Syrakuzy i tak nas nie lubią. Syrakuzy sobie tutaj siedzą. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co się stanie teraz z piratami dla odmiany. Kartagina przemieszcza się. Dobrze, niech się przemieszcza. O, i oni zaj-, o, uwaga. No dobra, mało nas co interesuje. Bardziej nas interesuje to, że najechali Syrakuzy, ale coś bardzo małą armią. Więc albo Syrakuzy są tak słabe, albo oni są tak głupi. Oni, czyli Kartagińczycy, i najechali Syrakuzy jedną czwartą prawidłowej armii. Może nawet jedną, no może jedną trzecią. Dobra. Ci się przemieścili. Co dla nas nie jest wcale takie złe. Zobaczymy. Dobra.
I'm not here to burden you with demands.
Ej.
My offer is what we consider worthy of your people.
Nie, podziękujemy. Wam bardzo, bardzo było to miłe, ale nie podziękujemy. Na razie bez takich, bez takich. Wiadomo czemu, ale bez takich.
Dobra. Bo i tak w przyszłości będziemy coś tam od nich rościli, jakieś prawa, na przykład do ziemi może? Na przykład. Bo kiedyś, kiedyś tam nas najechali. Dobra, increase in rank. Okej, kogo? Tego. Dobrze. Aha, tego już ogar-, a, tego ogarnęli.
At your service.
Okej. Secundus Julius Lupus. No i bardzo fajnie, kolejny syn. Aha, kolejni? Nie, znowu przy Egipcie. No ten Egipt ma trochę przesrane. No i dobra, i co? Jak to wygląda? Ci mają... A w ogóle właśnie ciekawe, co tu się od Janie Pawliło.
What do you wish of me? Moving unseen. How can I help?
Ciekawa sprawa. <clears throat> Ciekawa sprawa dlatego, bo...
I serve only Rome.
O kurczę. Czyli oni już ich najechali i wygrali. Chyba. Czyli to będzie Kartagina jak nic. To nie wróży nic dobrego.
How may I serve you? They will never know I was there.
Zobaczmy, czy on na coś się w ogóle przydaje. Nie, nie przydaje się.
I have failed.
I tak jesteśmy z nimi na stopie wojennej, na ścieżce wojennej, więc to nie ma znaczenia, że wiedzą, że to my. Patawium gdzieś sobie poszło. Ciekawe, gdzie sobie poszło. Pewnie do tych. Albo im wszystko rozwalili. Tak też mogło być.
How can I be of assistance?
Dobra. Lecimy. Co tu mieliśmy robić? Mieliśmy robić tak. Eee, dobrze, zróbmy mu critical chance of success in all i on all action. Eee, ambush nie. Burn ammunition. Też to nas nie interesuje. Dobra. A nie, to też dziękujemy na razie. Też nie. Dobra, zrobimy tak. I zrobimy dziesięć procent w takim razie z pięciu pewnie. Dobrze, jakbyśmy chcieli kogoś na przykład kropnąć. Dobra, ee, sytuacja tutaj. No, sytuacja jest taka, jaka jest. Widoczna na załączonym obrazku. Tutaj jest... O kurczę, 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 no. Aż taki jest problem? Trudno, jest tam armia, będzie się z tym sobie radziła. Dobra, my musimy sobie tutaj przyspieszyć jednak działania, bo ta Kartagina mnie zaniepokoiła bardzo. Nie powiem. Eee, to zrobimy one leading in army. Ale, no dobra. A, i on tutaj ma znowu, to jest ten, ta trójka, tak? Ta trójka by została w mieście. Czyli by na pewno miał to, to i na razie tyle. Dobra, czy ten dojedzie?
Ready for orders.
Dojedzie. Dobra, zobaczmy, czy w ogóle damy sobie radę.
Into it, you men, to serve Rome.
Damy, bo uciekają. Ale nic fajnego. Bo jeżeli uciekają...
All hands to the oars!
Bo jeżeli uciekają, to znaczy, że uciekają daleko. Tak.
Yes.
A tu wcale nie jest nic fajnego w takim razie.
It is an honor to serve Rome. Docking, fleet, for honor and glory.
Dobra, na razie muszę być na morzu, bo jak ich zaatakuję, to będzie problem. Muszę być razem, bo jak oddzielnie zaatakuję jednych, to może być problem. To jest, to są jednak statki przeznaczone do walki na morzu, a ci mają tylko trans- statki transportowe. Dobra, mamy szóstkę. No to mi się nie podoba w ogóle. Może jakbyśmy... No nie, ale oni w następnej turze już ich raczej zaatakują. Bo co, robimy kolejną armię? Oj, przepraszam. Robimy kolejną armię? Nie wiem. Hmm. Moglibyśmy zrobić kolejną armię, tylko nie mamy za dużo. Gdybyśmy mieli z sześć tysięcy income'u, na sto procent bym zrobił drugą armię. Byśmy po prostu ich tutaj nękali. No i tutaj też wcale nie mają za dużej armii, tym bardziej, że jeżeli ci zaatakują, to zrobimy inaczej, może tych przetransportujemy. Przy okazji może on coś pomoże. Będzie o wiele gorzej. dziewięć. A jak damy go do miasta? szesnaście. Dobra, ale może w ten sposób pozbędziemy się tych piratów w następnej turze. Może.
Fleet reporting.
Może. A dlaczego on jest deployed?
I shall see Rome's people are well served.
Ciekawe. Dobra, w takim razie na razie to my sobie zajmiemy się takimi podstawami, właśnie jakąś rozbudową. Że ten taras rozbudujemy. Czy Rzym? Zróbmy Rzym. To oni mają dużo żarcia. Tak. Okej. Zostaje nam i tak jeszcze trochę kasy. Nie, Syrakuzy to już przegrany jest raczej temat.
At your service.
Raczej przegrany temat. Popełniliśmy błąd, mogliśmy najpierw mu dać na przykład to i to, dopiero później podjąć jakieś działania. Miałby większe szanse na wygraną. Dobra, to weteran jest, tak? Weteranem musimy iść na pewno tak, tutaj w militancy i, i w co? I tutaj experience. Dobrze. Dobra. Niech się dzieje wola nieba. Zobaczymy, co teraz nam przyniesie los. Oho, tu już w ogóle podziękowali.
A skąd on ma tyle armii? Ciekawe. Nigdzie nie było armii, chyba że on szedł. Aha, ci się zbuntowali, a ci od razu ich kropną. Bardzo mi miło. Bardzo miło z waszej strony. A weźmiemy sobie do niewoli. Jeszcze pewnie dostaną minusa za e, wtargnięcie na teren. Mam nadzieję, że to nie działa też w ten sposób, że mimo tego, że to A I, z, z, A I e, wymyśliło, żeby wejść na mój teren, żeby pozbyć się buntowników, to jeszcze sobie przypiszą, że weszli do mnie na teren i dadzą sobie minusa do mnie, do e, dyplomacji ze mną. To tak jak ja bym im wszedł. Carthaginian Pirates tam było. Tego nie było wcześniej. Chyba. Chyba że tego nie pamiętam. Tak też może być. To jest wielce prawdopodobne. Hmm, dobra. Dobra, teraz jestem ciekawy, bo tak. Syrakuzy jednak mają armię, więc nie jest tak źle, jak myślałem. Więc nie musimy się aż tak spieszyć. Aha, uwaga. Znowu się zaczyna. Uh, a criminal gang is running rampant, bringing chaos to the street of Rome. However, dealing with the problem is not as simple as it may at first appear, as the gang is rumored to be under the protection of a partisan from prominent gens and thus beyond the law. The plebs are in great distress and threaten secession. Kurczę, blaszka. Hmm. O, gang lata. Może teraz dla odmiany użyjemy siły. No bo co, znowu będziemy gadać? Znowu plebs się denerwuje. A to już się dzieje. Dobra, używamy siły. Rebelia, Polonia, no dobrze, ale... No tego się nie spodziewałem. Kompletnie szczerze.
Your orders?
Tego się nie spodziewałem.
Ships to port. Fleet reporting.
<clears throat> To mnie trochę zaskoczyli.
Making for port. Your orders?
<laughs> Nie powiem.
Ready for orders.
Panowie mnie zaskoczyli.
Ready for orders.
<laughs> A. To chyba jest problem z jedzeniem też. Tym bardziej, że jest jeszcze zima do tego.
Tak mi się też wydaje. Ten też zresztą robi swoje.
Yes. It is an honor to making for port.
Dobra, zróbmy tak w takim razie.
Ships to port.
O. Zobaczymy, co będzie. W ogóle spróbujemy ich zaatakować tym, co mamy. Dobra, może zbierajmy tą kasę. Jak oni wynegocjowali pokój, myślę, że nie na długo. Ciekawe, jakie mają do siebie stosunki. Nie mają aż takich złych. Gorsze mają z nami niż ze sobą. I to jedni i drudzy. Niedobrze, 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 niedobrze. On na pewno będzie, to jest ich główny kolo, Hannibal do tego wszystkiego. On na pewno będzie zaraz nas tutaj próbował zaatakować. Więc dosyć musimy się pospieszyć z działaniami militarnymi.
Your orders?
No. Ale bądźmy dobrej myśli, bo może jednak powinniśmy wynegocjować z nimi pokój. Z nimi, czyli z, z tą Ligurią, czy tam, e, nie no, Ligurią, Genua. E, ze względu na to, e, iż przez najbliższy czas będziemy, dłuższy czas będziemy walczyć na pewno e, na południu. Będziemy zdobywać te południowe tereny, próbować przynajmniej. Mm, oni w sumie nas nawet lubią. Neutral. Neutral. Dobra, może na razie niech tak zostanie. Oni sobie na pewno z nami nie poradzą. Tym bardziej, że widzę, że oni atakują tutaj Mediolan razem we dwójkę. Sobie, kurczę, Mediolan znaleźli jako worek treningowy. Dobrze, może lepiej niż nas, ale trzeba pamiętać o tym, że któryś z nich jak się wzmocni bardzo, to będą szukali u nas łatwego zarobku. Dobra, to jeszcze raz. Nic, nic. Dobrze, Kartagina. Eee, aha, i piraci jacyś. Dobrze. No, myślę, że sobie Egipt z nimi poradzi. Szkoda, że są piraci z Kartaginy, którzy atakują Egipt, a nie Kartaginę. Dobra, zobaczmy, co dalej wymyśli ten pirat. Jeżeli nic nie wymyśli, to go znowu zaatakujemy. Szkoda, że on może tak uciec po prostu. Mimo tego, że bierzemy go w kleszcze. Uh-huh. Właśnie o tym mówię. I chyba wszystkie nasze plany na razie pójdą w łeb, jeżeli chodzi o piratów. Oho, ci też sobie widzę, że nagrabili.
Dzięki, znaczy przez to, że pomogli nam, to ci z Dalmacji ich przejęli. Oni chyba jeszcze do tego wszystkiego z nami nie są w najlepszych relacjach. Hmm. Nie jest to pocieszające. No dobra. Nie ma co. Trzeba zacząć się bronić. Zobaczymy. No, to jest chyba ich, to jest chyba główny Hannibal, więc jeżeli byśmy go rozwalili, a jest taka możliwość, bo obrona, e, obrona tutaj na dole, uwaga, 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 uwaga. Skurczybyk. Lukrecję chcę zaadoptować, a nie damy wam. Mamy na to. O, o. Ja cię kręcę. <laughs> Teraz odmiana sytuacji. Oho, oho. Czyli oni w ogóle rozjechali Wenettich. A Wenetti są jeszcze tutaj w takim razie. Tak, no to nieźle. No to nieźle. Fajnie, że tu widzimy, co się dzieje.
How may
Chociaż tyle.
Ready for orders.
Nie wiem, czy to dobry pomysł, jak oni tutaj stoją. A z drugiej strony zadamy im przejąć sobie Apolonię? Bez sensu. Ten na pewno przyjdzie teraz tu. A my damy radę obronić? Damy. Cholera jasna. Trudno, ważniejsza jest ta Cosentia niż ta Apolonia.
Ready for further orders.
Dobra.
Make haste, men.
Może zrekrutujmy sobie. Czy oni mają tutaj fulkę? Mają, czyli nie zrekrutują nikogo. I jak to wygląda? To jest Hannibal? Tak, bardzo dobrze. Obyśmy tylko jego rozwalili. Mają trochę konnicę. Czy mamy pikinierów?
Ready for orders.
Mamy. To może będzie dobrze. Ci są tylko, ale oni są dość słabi. Czyli w sumie ci pikinierzy są najgorsi. Znaczy, przepraszam, konnica jest najgorsza. Co my tu mamy? Eee, dobra, myślę, że damy radę.
Commander.
Zróbmy sobie jeszcze tak, że o, weźmy sobie jedną konnicę i dwóch tych. I myślę, że starczy.
It is an honor
O, dobrze jest. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Idźcie tutaj.
E, I następna tura. Nawet jeżeli oni to przejmą, to my tu wkroczymy. Kurczę, no wybaczcie za Polonii, ludzie. No, może być kiepsko. Może być kiepsko.
For battle.
Czy my tutaj zostajemy? W ogóle my niepotrzebnie tutaj jesteśmy w mieście. Wyjdźmy nawet jeszcze.
March until your feet bleed, then march some more.
E, jeszcze tutaj wzmocnijmy to. Kurczę, no. Ja cię kręcę. Nieźle. Nas podszkolili. Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Czy my możemy coś z tym zrobić? Papria w ogóle. E, zróbmy tak. Zróbmy tak. Czy my mamy jeszcze kasę? Jedna, jedną partię. To zróbmy jeszcze Junię. Tylko że w sumie to pewnie Cornelia ma najlepszych tych. Nie, nie ma. Dobrze. Czyli nawet jeżeli będzie jakaś rewolta, to mam nadzieję, że nie zabiorą nam najlepszych. W ogóle coś się zmniejszyło? Zmniejszyło się. Dobrze, dobrze, dobrze. Nawet nie wiem, czy potrzebnie zrobiliśmy w dwóch. Dobra, nieważne, jest ok. Jest zero procent, to jest bardzo ważne. Tylko że nie wiem, czy to nie trwa przez jakiś czas. Okej, dobra, nieważne. No, prze-, przewaliliśmy to. Tą decyzję, no ale nic nie zrobimy z tym. Tak było, tak miało być po prostu. Dobra, dwa pięćset na plusie nie jest źle. Mamy dosyć dużą armię, no ale jest to spowodowane
Ready for orders.
sytuacją, ale możemy w sumie to usunąć teraz. W każdej chwili możemy powołać. To jest pięćset. Tych tak samo jednych w sumie. Czy tu są jeszcze jacyś, którzy bardzo dużo pobierają? Nie. Dobrze, i tak zostawmy. Dobra. Dobra. Niech tak będzie. No, zobaczymy, co teraz będzie. Czyli Kartagina nie zaatakowała. Dobrze. Bardzo dobrze. My w ogóle możemy sobie ich... No nie, nie możemy. Chciałem powiedzieć, że możemy ich zaatakować. Powinniśmy w sumie. Gdyby plądrowali, to byśmy ich zaatakowali. Kurczę, Ateny co mają do nich? Teraz jeszcze Ateny zaatakują. Jeszcze tego nam by brakowało w sumie.
Ale nie poddamy się łatwo. Nie podoba mi się, że oni są tak blisko. O, ci znowu dają czadu. Spróbujmy ich rozwalić. Kurczę, no nienawidzę bitw morskich, jak nie ma admirała. Nienawidzę. Moglibyśmy zrekrutować admirała, podpłynąć, spróbować ich zabić. I co później anulować admirała? Beznadzieja. No ale chyba byśmy tak musieli zrobić. Makedonia. Dobra, no co? Taka sytuacja. Teraz nie ma kto nas obronić, chyba że Ateny. No, takie bardzo miłe pytanie do panów e, Ateńczyków. Zero, dobrze. Do panów Ateńczyków mam takie bardzo miłe zapytanie. E, czy wy nas nie lubicie? Dlaczego się do nas wbijacie tak na dzika? Miło, miło, miło. Bardzo mi miło. Czy oni byli kumplami z tymi naszymi wrogami na, e, na bucie? Ja. O, Venetii zmieniło miejsce. <laughs> Zamienili się prowincjami. Dobra, ale oni są tak zajęci sobą. Bardzo mnie to cieszy. Bardzo mnie to cieszy. Zmienili się, zamienili się. Chłopaki się zamienili po prostu prowincjami. Dobrze. Tak też może być. Czy on mnie przyblokował?
Fleet reporting.
Nie. Eee, no dobra. I ci mają <laughs> dwa statki. No spoko, spoko. Dobra, a jakbyśmy chcieli na przykład po prostu jakąś podstawową jednostkę sobie zrekrutować, to dla mnie będzie kosztować zero. Nawet ta najwyższa rangą. Dobra, ale to chwila, kogo ja rekrutuję, żebyśmy nie zrekrutowali naszego z naszej frakcji, bo zaraz dostaniemy minusa dla senatorów. Czy jest ten koleś, tam Patria? Nie ma. Nie ma. A oni kosztują. Czyli ten nie kosztuje i ten nie kosztuje. Ten ma Scipio. Lucjusz. Dobrze, weźmy sobie Marcus Junius. Czy on już tutaj nie był? Czy Brutus już nie był? Brutusie? Pamiętam. Jest. A, bo to jest D. Junius Brutus, a to jest Marcus Junius Brutus. Dobra, weźmy sobie tego. Mhm, teraz już to kosztuje oczywiście. dziewięć stów. No ale może dzięki temu się ich pozbędziemy.
Your orders?
Tak zróbmy. Czy możemy sobie? Nie możemy.
Ready for orders.
Lecimy.
For Rome!
I tak myślałem, że tak będzie.
Steady as we go.
Tak myślałem, że tak będzie, dokładnie.
Making for port.
Primus inter pares. Coś się popisałeś, Stefan?
Your orders?
Się popisałeś normalnie. Zróbmy tak.
Recruiting more ships for Rome.
Może faktycznie wtedy nie będą tracili e, e, nie będą wtedy tracili jednostek. Mam nadzieję. Dobra, jak już jesteśmy tacy hardzi. Kurde, sześć stów. Ja pierniczę. To zbudujmy też po prostu zwykłą jednostkę. Marnotrawstwo kasy, no ale zróbmy to.
Ready for orders.
Dobra, ci się nie kwapią do ataku. Więc zrekrutujmy sobie może jeszcze kogoś za te e, miliony, które mamy. W ogóle ma, możemy dwie jednostki.
Great and glorious thing to die for Rome.
Chociaż lewisów sobie weźmiemy. Dobra, co my robimy tutaj z technologii? Dobrze, później pamiętam, że mieliśmy e, brać to i później i później chyba to. Tak, dobra. Mamy kogoś do upgrade'u? Nie. E, czy tu ty ogarniasz sytuację?
How may I serve you?
Mniej więcej. Coś mi się tu nie podoba.
I cannot and will not. There is more I could do.
To chyba będziesz tak latał dookoła, Stefan.
No, I cannot.
Coś czuję.
I see.
E, Barbara, przepraszam. Nie Stefan. Dobra. Dobra. Na tym zakończymy. E, dzięki za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.